Czy Robert Lewandowski powiedział prawdę o aferze premiowej? Zobaczmy, jak emocje i mowa ciała kapitana reprezentacji świadczą o jego wiarygodności. W zachowaniu Lewandowskiego nie ma sygnałów oszukiwania. W swojej wypowiedzi jest bardzo ostrożny i waży każde słowo. Długa rozmowa z Mateuszem Święcickim jest uboga w konkrety. Więcej w niej refleksji i przemyśleń Lewandowskiego. Mam wrażenie, że zamiast zamknąć temat, Lewandowski zostawił więcej pytań niż odpowiedzi. Wywiad jest nietypowy dla ekspresji Lewandowskiego. Widać w nim zmęczenie i wypalenie sytuacją. W przeszłości napastnik Barcelony reagował na kłopoty sportową złością. W tej rozmowie dominowało obrzydzenie, dwa razy silniejsze od złości i pięć razy bardziej intensywne niż radość. Uzupełniły ekspresję smutku, zaniepokojenia i ciekawości. Lewandowski był pewny siebie i stanowczy, na co wskazują niskie poziomy intensywności dyskomfortu i troski. Kapitan pokazuje zniesmaczenie aferami wokół kadry i złość na sytuację. Mówiąc o aferze premiowej, pokazywał wyraźnie mniej radości i smutku niż w innych częściach wywiadu. Obrzydzenie było dalej bardzo wyraźne, a ekspresja gniewu nieco się nasiliła. Krótkie sygnały strachu pojawiają się w momentach zawahania, dając znać o obawie przed powiedzeniem jednego zdania za dużo. Opuszczony wzrok i chowanie ust wskazują na poczucie winy Lewandowskiego. Jak prawie każdy, Lewandowski lubi pieniądze. Nieprzypadkowo nazwał propozycję premiera niemoralną. Widać to również w geście pocierania rąk, kiedy wspomina obiecaną premię. Ale równocześnie widać, że dla Lewandowskiego piłka nożna jest ważniejsza od pieniędzy. Dynamika jego emocji negatywnych jest szczera i autentyczna. Bardziej złości go zepsuta atmosfera w drużynie niż boli utracenie dodatkowych pieniędzy. Na twarzy Lewandowskiego widać ulgę, kiedy dzieli się odczuciami i przemyśleniami, ale nie radość oszukiwania, gdy opisuje wydarzenia. Wiarygodne gesty zaprzeczające potwierdzają, że rada drużyny chciała szybko zamknąć temat i skupić się na mistrzostwach. Tak samo jest, kiedy zaprzecza kłótniom w drużynie wokół propozycji podziału premii. W zachowaniu kapitana zobaczymy werbalne i niewerbalne sygnały wyrzutów sumienia i stresu wywołanych nieprzemyślaną reakcją na niemoralną propozycję. Mowa ciała Lewandowskiego zdradza wyraźnie: jestem piłkarzem, a nie księgowym. Kogo Lewandowski wini za zatrutą atmosferę wokół reprezentacji Polski? Silne złość i obrzydzenie mieszały się, gdy mówił o zachowaniu prezesa Kuleszy. Efekt wzmacnia chwilowy smutek, gdy kapitan stwierdził, że prezes PZPN musiał wiedzieć o premii. Niechęć do władz związku jest widoczna za każdym razem, gdy Lewandowski o nich wspominał. Jego obrzydzenie było wyraźne i intensywne. Tłumione zadowolenie z krytyki potwierdza, że relacje Lewandowskiego z Kuleszą są kiepskie. Jeszcze więcej obrzydzenia, połączonego ze smutkiem, ale nie złością, Lewandowski okazywał, mówiąc o roli trenera Michniewicza i jego sztabu w aferze premiowej. Choć odcina się od tego wypowiedzi, mowa ciała kapitana sugeruje rozczarowanie postawą ekipy szkoleniowej. Na kolegów z drużyny jest zły, ale jego wstręt jest stonowany. Zachowanie trenerów wywołuje w nim przede wszystkim obrzydzenie.
Tylko Łukasz Skorupski wywołał w nim silniejsze emocje. W swoich słowach Lewandowski był bardzo ostrożny, ale zachowanie mówiło za niego. Zaciśnięta prawa pięść mówi o relacjach kapitana z bramkarzem więcej niż wszystkie słowa. Choć i tutaj znowu pojawiło się mocne słowo trucizna. Tak jak przy krytyce Kuleszy, delikatne zadowolenie zobaczymy, kiedy Lewandowski mówił, że Skorupski skłamał. Wcześniejsza złość zmienia się wtedy w obrzydzenie. Do tego w treści kapitan sugeruje wyraźny podział na drużynę i bramkarza włoskiej Bolonii. Lewandowski zupełnie nie kupuje tłumaczeń Skorupskiego, że został źle zrozumiany przez media. I w tym fragmencie zobaczymy też jeden z nielicznych przypadków wyraźnie podwyższonego stresu fizjologicznego Lewandowskiego. Rezerwowy bramkarz i kapitan chyba już nie będą kolegami. Jeśli chcecie, żebym opowiedział wam o innych częściach wywiadu Lewandowskiego, to piszcie o tym w komentarzach. Obserwujcie mój profil, aby dowiedzieć się więcej o czytaniu emocji i mowy ciała. Do zobaczenia!